Kochani, w dzisiejszym filmie będzie przekaz Saint Germain'a o święcie światła, który jest głęboki. A oprócz tego zapraszamy na warsztaty z energią oraz przekazami Saint Germain'a 7-13 sierpnia, niedaleko Elbląga 2023. I teraz czas na przekaz. Czasami trzeba na coś poczekać. Na przykład na to, aż hałasy znikną. I sobie tak czekasz. I tak się delektujesz. I tak sobie patrzysz. I cały czas jesteś. Tu się coś sypie. A tutaj z tego piasku coś powstaje. Może wymieniasz tą swoją walutę, którą posiadasz, te twoje ziarenka, na tak zwane pieniądze czy zasoby. I myślisz, że w ten sposób coś uzbierasz. Co ty chcesz tutaj uzbierać? Saint Germain, czy w tym momencie mówisz, że nie mogę uzbierać na jakąś nieruchomość czy na auto? Możesz sobie tutaj <laughs> wymieniać. A jesteś w stanie mieć cierpliwość? Jesteś w stanie mieć takie spojrzenie na wskroś. Takie poza to, poza tą pozorną grę światła i ciemności, dobra i zła. Poza pozór mijania czasu. Czy jesteś w stanie spojrzeć tam głębiej? Tam głębiej jesteś cały czas. Chociażby teraz. Co zrobisz z tym teraz? Tym, co jest głębiej, najgłębiej. Co z tym zrobisz? Wyrzucisz to? Zmniejszysz? Zwiększysz? Pomnożysz? Skrócisz? Co możesz z tym zrobić? Możesz przesypywać te ziarenka w tą stronę, w tamtą. Co się tak naprawdę dzieje w tej chwili?
Czy ty widzisz to, że ty w tej chwili po prostu jesteś? Czy ty to widzisz? Ktoś z was powie, to jest oczywiste, że jestem, ale ja chcę tamto. Ja chcę coś innego, mnie coś denerwuje. Tu mam chorobę, tu mam dolegliwość, tu mam to. Ja potrzebuję pomocy. Okej. Czyli innymi słowy, tutaj coś sobie mija. Coś się porusza. Jedna z największych zagadek ludzkości. I ty sobie myślisz, że jeżeli zadzieje się coś takiego, że okej, tutaj jakiś fragment twojego życia już minął i tyle czegoś tam się przesypało. I stwierdzasz, że jeżeli to, co byłoby tutaj wcześniej, jakaś energia, dysfunkcji jakiejś, którą doświadczałeś, doświadczałaś, na przykład choroby czy niemożliwości robienia czegoś, jakby to już minęło, ale to dobra. Ale w tym tu nowym ja chcę, żeby nie było tego, co jest tutaj. Jesteś w stanie zrozumieć, że nie uwolnisz się w ten sposób od przeszłości? Zobacz, co się stało. To, od czego się chciałeś uwolnić, spada z powrotem. Nie, ja tutaj, tu była bieda, niedostatek w moim życiu, tu, ale tu ja sobie myślę i kreuję i wizualizuję, że będzie wielka obfitość. I tu, żeby było, czyli w tej przyszłości, która nadejdzie, tu ma być wielka obfitość, tu jest bieda, ale jest przez chwilę dobrze, dobrze, dobrze i kiedyś było bogactwo, a teraz leci mi tu bieda. Ten symbol, jeżeli tylko wejdziesz w to głębiej, zaczniesz rozumieć, jak tworzona jest tak zwana rzeczywistość. Tu masz wszystko zapisane. Widzisz to? Ty nie myśl o tym, jak będziesz machał tym urządzonkiem, tylko zastanów się, co jest tu w środku i czym ja jestem. Czy to chodzi o to, żeby patrzeć na to, tak? Co było, co będzie i tak dalej, i tak dalej. Czy to chodzi o to, żeby patrzeć tutaj, że tu jest jakieś światło i ono jest super i mi oświetla, a wy macie ciemno, a teraz się zamienia, wy macie jasno, ja mam ciemno. Czy to coś zmienia? Jesteś w stanie to pojąć? Czy to coś zmienia? Tak naprawdę, czy to coś zmienia? Teraz ktoś zapewne powie, waszym sformułowaniem będzie napisze w komentarzu, nic z tego przekazu nie rozumiem, kompletnie nic nie rozumiem, ten koleś zwariował.
Jak ktoś jest niezainteresowany tym, jak tworzone jest wszystko, ma prawo biegać sobie i szukać spełnienia w czasie i innych rzeczy i zapomnienia o trudnej, ciężkiej przeszłości. Tylko czy to znajdzie? Tego nie znajdzie. Użyjemy przez moment takich sformułowań, które są może bliższe części z Was, żeby bardziej uzmysłowić Wam, o czym mówimy. Według Waszych praw, które znajdziecie sobie w takich Waszych mądrych, opasłych książkach, czas jest złudzeniem postrzegania. Tak? To jest takie złudzenie. I teraz, czy widzisz to? Czy widzisz to, o czym teraz mówimy? Jeżeli nie byłoby tego zagęszczenia, czas by nie powstał. Jeżeli zagęszczenie byłoby inne, czas płynąłby inaczej. Czym jest czas? Daniem w formie czasu, daniem uwagi w formie temu, co jest tutaj, w materii. Czym jest pułapka czasu? Byciem uwięzionym w tym i nierozumieniem tego, kim jesteś tak naprawdę. Czy to jest przyjemne miejsce? No jasne, jak świeci ci to prosto w oczy, to jest przyjemne, bo możesz się opalać. Czasami można się troszeczkę poparzyć, ale generalnie jest przyjemnie, jak ci to świeci. A czy jest przyjemne, jak się dzieje tak? Nie jest to najgorsze miejsce na świecie, możemy nazwać je piekłem. Czekaj, czekaj, Saint Germain, czyli to chodzi, że niebo na ziemi ma wyglądać tak, że będzie mi super przyjemnie. Zejdź proszę poziom głębiej. Jak tego nie zrobisz, nic z tego nie zrozumiesz. Ale jak zejdziesz poziom głębiej, to zaczniesz widzieć, dosłownie widzieć, o czym jest tutaj mowa. Widzieć. Widzisz to? To jest ten symbol. To o, tamto, światło, czas, dobro, zło, wasze postrzeganie, dualność, czy to nie stwarza wszystkiego? Jak się cofniesz do takiej książki, z której część z was nie uznaje, co rozumiem. Ale jest taka książka, w której znajduje się taki rozdział, który nazywa się Genesis. I w tym rozdziale jest napisane, To, co jest tutaj przed chwilą przedstawione, że nie macie w królestwie, jak osądzasz, dzielisz na dobre i złe, bo wyszedłeś z raju, bo Bóg cię z niego wygonił, czyli ty sam się wygoniłeś z tego raju. Czyli im silniejszy podział, dobre, złe, dobre, złe, właściwe, niewłaściwe, przeszłość, która chce, żeby minęła i chce, żeby przyszłość była inna, żeby nie zawierała tego, co zawiera to, przecież to jest ta sama substancja. I jak się odwróci tak, to nagle jesteś w kropce. Widzisz to? Bo ja tak. To chodzi, aby tu i teraz wizualizować takie wielkie bogactwo, takie wielkie samochody, wielkie firmy i wielkie, potężne przedsięwzięcia. One są tak potrzebne, tak niezbędne. Nie mówię, że to jest złe, bo nie mogę tego powiedzieć. Nie mówię też, że to jest dobre. Tak samo jak nie nazwę złym to, że ktoś ma trudność w tej materii, czy w materii. Nie nazwę tego ani dobrym, ani złym. To jest to. Coś, co jest w środku. Coś, co się przesypuje. Nie ma znaczenia, po której jesteś stronie tej barykady, dopóki jesteś w barykadzie. Zabarykadowany jesteś. I teraz, czy to oznacza, że jeżeli w tu i teraz, w jedynej chwili, która jest, zrobię w sobie porządek i wymienię na przykład ten kolor na taki, który lubię, który będzie, nazwę go obfitość i będę ją widział i z tyłu, i z przodu, i z każdej strony, to to będzie się przesypywać w każdą stronę w moim życiu. Dokładnie tak będzie. Dokładnie tak będzie. Nie chodzi o walkę z przeszłością. Nie chodzi o to, żeby ją przesypywać i chcieć, żeby ona wreszcie minęła. To nie chodzi o to, że ty się doczekasz, aż wreszcie coś przeminie i wreszcie coś do ciebie przyjdzie. Rozumiesz to złudzenie, ten fundament waszego czekania na cokolwiek? Nawet czekania na oświecenie. Czekam aż wtedy byłem taki nieświadomy, a teraz stanę się taki świadomy. Zobaczysz to wszystko jako to samo. Zobaczysz to jako tą grę światła i cienia. I teraz nasz temat. Święto światła. Będziemy sobie świętować światło. Tak, będziemy. Zaprawdę będziemy świętować światło. I nawet znajdziesz informacje praktyczne, jak będziemy w fizyczności świętować światło w jednym takim określonym punkcie, w takim ziarenku. Spotkamy się, żeby poświętować światło z pewną grupą przyjaciół, znajomych, tych, którzy zechcą przyjechać.
Ale co będziemy świętować? I kiedy? Tu i teraz świętować będziemy wiedzę i zrozumienie tego, czym jest wszystko oraz to, jaki wielki wpływ masz na to wszystko. Wielki wpływ. Będziemy, zaprawdę będziemy kłaniać się wszystkiemu. Kłaniać się w tym sensie, podziwiać to, delektować się tym i cieszyć, rozkoszować tym wszystkim. Nawet jeżeli to wszystko będzie spóźnionym obiadem, trochę może nawet nieświeżym i takim lekko niesmakującym ci, bo będzie jakaś na nim dieta, która została tam wymyślona. Może ci zasmakuje, może nie, nie wiem. Ale będziemy tym wszystkim się delektować. Delektować, delektować. I teraz zobacz, jak ten przepływ, ilekroć zaczynasz rozumieć, że z jednej i z drugiej strony płynie to samo i nie ma znaczenia kierunek, ale ty ustanawiasz kolor tego i co płynie. O, to było niemiłe. Jeżeli ktoś zachował się wobec mnie tak i tak, to było po coś. To było po to. Nauczyłem się tego. Przekolorowujesz, zmieniasz to w obie strony. I bez względu na to, jak się ustawi czas, bez względu na to, czy jest tak, czy jest tak, to ty masz zupełnie inne, kolosalnie inne podejście. I teraz, jeżeli ktoś z Was naprawdę chce tego innego, czyli szerszego podejścia, które jest niczym innym, jak zerwaniem przyzwyczajeń, które ludzie włożyli sobie do głowy, oceniając, nazywając to dobre, to złe, zrywając to bardzo potężnie w sobie, w środku, zaczniesz doświadczać potężnego przepływu światła, które nie jest dualne, które pochodzi spoza tego złudzenia, spoza tej grawitacji. Zaczniesz doświadczać cudu. Cudu całego życia. Nie tego, że coś z twojej przeszłości zniknie. To nie jest istotne. Istotne jest to, jak ty się czujesz, jak ty kolorujesz wszystko. A To mogę zagwarantować. Każdy, kto chce przekolorować, zmienić to, co się w nim znajduje, będzie miał ku temu masę sposobności oraz otrzyma pomoc w tym, aby mógł wejrzeć głębiej i zobaczyć, że cokolwiek tam nie było, cokolwiek się nie wydarzyło, to tylko było kiedyś. I w teraz, czyli w tym, co istnieje, w tym, co się nigdy nie zmieni i w tym, co nigdy nie przeminie, czyli w tej klepsydrze, w tym szkle, przezroczystym szkle, bez względu, co nasypiesz, jaki będzie miało kolor, ty o tym decydujesz teraz, bo jesteś twórcą i tym, który się tym bawi. Tym szkłem się bawisz oraz tym, co jest w środku, co się przesypuje. I nie licz na to, że coś minie i coś się pojawi. Ty po prostu zmienisz ten kolor tego piaseczku na taki, który tobie osobiście odpowiada. I nie znaczy, że ktoś ma lepszy czy gorszy piaseczek, który mu się przesypuje. Każdy jest inny. Każdy ma różną gramaturę, różną wielkość. Nie każda treść będzie dopasowana do twojego życia. Nie każda treść. I teraz zobacz, jak potężną masz możliwość tworzenia swojego świata, swoich światów. I teraz ta moc, aby ona zadziałała, trzeba tego oczywiście po pierwsze chcieć, po drugie porzucić to, co wydaje się, że uniemożliwia wymianę tego, co jest w środku. A to coś, co to uniemożliwia, zostało już dość mocno w tym filmie poruszone oraz wyjaśnione. Jeżeli ktoś czuje się przez to, co zostało tutaj powiedziane, zaproszony, co samego mnie ciekawi, to się zabawimy. Dziękuję za oglądanie tego kanału. Jeżeli te treści Wam się podobają, zostawcie proszę subskrypcję, a tutaj możecie kliknąć, żeby zobaczyć najbliższe spotkanie, jakie planujemy. Wszystkiego dobrego. Cześć.